Kiedyś spotkałem na Uniwersytecie Yale, zresztą w Stanach Zjednoczonych, studenta z Polski. No i tak żeśmy rozmawiali, pytałem go o to, jak on się dostał. No on opowiadał, że świetnie zdał maturę. Pytałem go, no, gdzie on się tak angielskiego nauczył. On mi opowiadał, że no z angielskim to w ogóle, to tutaj wywołał no, taką lekką konsternację, bo z angielskiego to w ogóle ledwo przeszedł do kolejnej klasy. Ja mówię, powiedz mi, jak to jest możliwe? Mówi, no tak, że co był jakiś sprawdzian, to on dostawał piątki, najwyższe oceny, a później, ale miał bardzo dużo jedynek, bo nie robił zadań domowych. A nie robił zadań domowych, bo będąc chyba w trzeciej klasie liceum, już pisał publikacje naukowe z jednym z profesorów Uniwersytetu Yale, po prostu nie miał czasu na to. A pani no, oceniała po prostu, no, uważała, że jak nie masz zadań domowych, to ci się należy pała. Więc jako że statystycznie częściej były te pały z braku zadań niż te piątki z sprawdzianów, no to mu tam wychodziła mierna, nie? Czy tam trójka, czy mierna. I w ogóle to wywołało pewną, no, na zasadzie Amerykanie tego nie rozumieli. Jak to jest możliwe, że ktoś, kto płynnie mówi i pisze po, po angielsku, koresponduje i pisze prace naukowe czy artykuły naukowe, ma tak kiepską ocenę z języka.
Cały materiał zobaczycie na kanale YouTube Balans.